No to czas na pokazanie nowych nabytków z górnego antykwariatu, czyli tego oto tutaj, który znajduje się na parterze budynku przy ulicy Wysokiej 16. No i te nowe nabytki to jest mieszanka. Akurat Tytusy, Romki i Atomki są świeżutkie, nowe, prosto z hurtowni, czyli pewnie też prosto z wydawnictwa. Nowe, nieużywane, w stanie idealnym. To już książki używane, czyli kupione od osób, które z jakiegoś powodu już ich nie potrzebują, nie mogą ich przechować, nie mają ich komu przekazać i postanowili sprzedać je do antykwariatu. Postanowili, a mówiłam osób, czyli postanowiły. Dobra. Tak, to znowuż nowa książka prosto z Toruńskiego Muzeum Okręgowego, kupiona również w stanie idealnym i trafi do działu Toruniana w języku angielskim. Mamy taką półeczkę, zaraz ją tam położę na właściwym miejscu. I również nowe prosto z hurtowni tomiki poezji Wisławy Szymborskiej, która po prostu na półkach naszego antykwariatu musi być i już. Takie w tej chwili dostępne. Znowuż przechodzimy do używanych. To są książeczki, które rozłożę na półki do właściwych działów, na przykład powieści historyczne, tam trafia Kraszewski, na przykład przewodniki turystyka polska, na przykład poradniki, o, albo historia, publicystyka, literatura faktu, reportaże, felietony. Zimorodka, jak skończyła się wycieczka Zimorodka do miasteczka, to wygląda na dział dziecięcy. Dobra, to tyle.